Patrycja Jankowska, witam i zapraszam na prognozę pogody. Dziś w nieco innej scenerii znajdujemy się w Parku Miejskim w Pile, aby podziwiać uroki naszej pięknej, złotej jesieni. Dookoła jest jeszcze sporo zieleni, jednak nie brakuje również spadających liści z drzew. A to przecież one najbardziej kojarzą nam się z jesienią. Jednak muszę przyznać, że jest dość zimno, słupki rtęci wskazują tylko około 10 stopni. A jak temperatura będzie kształtować się jutro? Zobaczmy. W piątek na termometrach ujrzymy od 9 stopni w Mirosławcu, 11 w Pile, Trzciance, Czarnkowie oraz Chodzieży, do 12 stopni na pozostałym terenie. Zachmurzenie będzie nieduże, pojawi się sporo słońca, ciśnienie natomiast wyniesie 1005 hektopaskali, jednak będzie powoli spadać, a wiatr powieje z prędkością 16 km na godzinę. W nocy na całym obszarze opady deszczu, a temperatura będzie kształtować się od 2 do 4 stopni. I te opady deszczu utrzymają się niestety do soboty, czyli weekend rozpocznie się deszczowo i zimno. Około 11 i 10 stopni wskażą nasze termometry. Ciśnienie wyniesie 1001 hektopaskali, wiatr będzie umiarkowany zachodni, a biometr niekorzystnie wpłynie na nasze samopoczucie. I w tym szczególnym jesiennym wydaniu prognozy pogody to już wszystko. Co jakiś czas postaram się zabierać Państwa w najpiękniejsze miejsca naszego regionu, aby być bliżej tego, co w pogodzie dzieje się naprawdę. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.